Cześć kochani, witam Was w skrapowym kąciku. Dzisiaj przychodzę do Was z mega projektem, o którym wspominałam już jakiś czas temu na Facebooku. Jest to chyba jeden z najbardziej takich skomplikowanych albumów, jakie robiłam do tej pory. Stąd tworzenie go zajęło mi trochę czasu, nie parę dni, ale bardziej tygodni, chociaż nie aż tak bardzo długo. Ogólnie jak siądę do warsztatu, to naprawdę tak mnie pochłania, tak mnie wciąga, tak przyjemnie się pracuje, że koniec końców album powstał i tak stosunkowo szybko. Jak na to, jaki jest w środku rozbudowany, zaraz Wam pokażę. Powiem jeszcze na początek, że ten projekt powstał z warsztatów Olgi Bielskiej, którą serdecznie pozdrawiam, jeśli mnie ogląda. Olgo, naprawdę bardzo dużo się nauczyłam z Twojego warsztatu i mam nadzieję, że to, co stworzyłam, również Ci się spodoba. Album generalnie stworzyłam stricte według instrukcji Olgi, natomiast samą okładkę stworzyłam według po prostu swojego tutaj pomysłu. Mamy tu shaker boxa z takimi maleńkimi kuleczkami. Mamy tu również powycinane elementy oraz tekturkę album dziecięcy. Kolekcja, z której stworzyłam ten album, to kolekcja Karoliny Bukowskiej Słodkie Niemowlę. Przepiękna kolekcja, którą jeszcze chciałabym na pewno wykorzystać w jakiejś pracy dziecięcej. A teraz pokażę Wam, jak wygląda ten właśnie album. Album schowany jest w pudełku. Zobaczcie. E, całkiem dużych rozmiarów. To, co widzicie, to pudełko, które się otwiera w ten sposób. I popatrzcie, popatrzcie, ile mi tutaj zajmuje to miejsca. I pokażę Wam wszystko po kolei, zaczynając może najpierw od tej strony, czyli jakby od wieczka tego pudełka. Tu mamy oczywiście już przepiękną grafikę dziecięcą. Mam nadzieję, że dostrzeżecie, jakie tu są słodziutkie zwierzątka i w ogóle jakie piękne grafiki. A tu mamy magnes z taką rameczką. I jak można to wykorzystać? Olga podpowiadała, żeby na przykład włożyć sobie pod ten magnes, jeżeli zdecydujecie się taki album dać na prezent, kartkę na przykład z życzeniami wkładacie sobie tu, a ona się trzyma na tym magnesie. W taki sposób sobie można wykorzystać. Można tu również włożyć dodatkowe zdjęcia i wtedy ten magnes będzie je przytrzymywał na miejscu. Widać tu piękne już baloniki, które zobaczycie za chwilkę w całej okazałości.
Tutaj to pudełeczko nam się rozchyla. Jeszcze Wam pokażę o, z tej strony. Występują takie karty w tej kolekcji, które można przeznaczyć na zapiski. Album zawiera pięć kart, są one rozbudowane i po kolei Wam je pokażę. Pierwsza karta, mamy tutaj rameczkę, do której wkładamy sobie zdjęcie. Zdjęcie oczywiście w formacie dziesięć na piętnaście. Co mamy jeszcze? Mamy tu kieszonkę, tutaj do środka wkładamy sobie zdjęcie, natomiast tutaj w tą rameczkę wkładamy sobie od góry. Mamy dodatkową kieszonkę, właśnie na taką kartę. Jak widzicie, ta jest troszeczkę inna. Tym razem ze słonikiem, z tęczą. I chowamy sobie tu. Tu mamy tą kieszonkę, to sobie otwieramy. I oczywiście metryczka. Nie wspomniałam, że ten album jest przeznaczony na pierwszy rok życia maluszka. I tu mamy do wpisania podstawowe informacje. Piękne miejsce oczywiście na zdjęcie tutaj z tą kompozycją wyciętą. Idziemy dalej. Tu już mamy taki element, jak widzicie, pop-up. Mamy tu słonika, chmurki. Mam nadzieję, że na filmiku to będzie fajnie też widać. Już w tej, na tej stronie widać te piękne grafiki. Tu oczywiście wszystkie te elementy, które zachodzą na matę na zdjęcia, są tak podklejone, żeby tu bezpiecznie dało się wsunąć zdjęcie i je przykleić. Idziemy dalej. Tu mamy taki element ruchomy tym razem i tu również sobie wkładamy zdjęcie, które będzie właśnie widoczne pod tą rameczką. I piękny balonik. Całość sobie zamykamy i przechodzimy na drugą stronę. I oczywiście tu mam pierwszy miesiąc, mam jeden miesiąc. Będą tutaj karty z miesiącami, także dla ułatwienia. Kolejne miejsce na zdjęcia, tym razem taki misiaczek w baloniku. Tu mamy takie klapeczki. O, na zdjęcia. Oczywiście tutaj też można sobie wyklejać zdjęciami, jeśli ktoś lubi. Tu już dwa miesiące. No a tu w tych kieszonkach są schowane mniejsze maty na zdjęcia, te akurat w formacie dziewięć na trzynaście, ale przeważa format dziesięć na piętnaście, ten najbardziej popularny. Uważam, że ta kolekcja jest naprawdę przepiękna dla dziecka i dlatego mam pomysł na kolejny album z wykorzystaniem jej, ale tu będzie tym razem coś z miętą. Ale to jak stworzę coś takiego, to Wam pokażę. Kolejna strona. Tu mamy takie zapięcie przy użyciu magnesu i tutaj mamy taką rameczkę na folii i tu mamy miejsce na mnóstwo zdjęć. Zobaczcie.
Zobaczcie, w jaki ciekawy sposób też są zrobione te maty. I tu mam trzy miesiące. Zmieści się tu naprawdę dużo zdjęć, zwłaszcza że zwykle jest tak, że maluszkowi najwięcej zdjęć robi się właśnie po urodzeniu, przez te pierwsze miesiące życia. Stąd też jest tu bardzo dużo miejsca na zdjęcia. Kolejna strona, kolejna taka karta tutaj do wpisania może jakiejś daty, wydarzenia. Kolejne miejsce na zdjęcia. Kolejny element pop-up, jak widzicie, tu już czwóreczka, czwarty miesiąc. To sobie otwieramy i kolejne miejsce na zdjęcie. Tu oczywiście zmieści się większe zdjęcie, jeśli będziecie mieć ochotę, to w formacie trzynaście na osiemnaście. I zamykamy sobie w ten sposób. To była druga karta. Trzecia karta to są piękne rameczki na zdjęcia, które będą tutaj z boku wkładamy sobie zdjęcia dziesięć na piętnaście i dwa takie miejsca. Natomiast to sobie otwieramy pojedynczo. Zobaczcie, tu już cztery zdjęcia. Kolejne zdjęcie tu będzie fajnie wyeksponowane w tej kompozycji. Następny elemencik pop-up, zobaczcie. Tu już piątka, pięć miesięcy. Tu jeżeli macie ochotę, też można włożyć zdjęcie, tylko odpowiednio przycięte, czyli takie węższe. I przechodzimy dalej. I tu mamy belly band. Jak widzicie, ta karta mi tu przechodzi. Zmieści się tu jedno bądź dwa zdjęcia. Oczywiście tutaj też można wkleić sobie jeszcze zdjęcie. Więc tak to wszystko wygląda w środku. Te karty są naprawdę rozbudowane. Tu mamy kieszonkę, kieszonkę znowu z tą kartą. One się tu kilkakrotnie pojawiają. A tu sobie... A nie, to już Wam pokazywałam. No, tutaj jest tyle zakamarków, że muszę dwa razy się zastanowić, <laughs> czy coś już Wam pokazałam, czy jeszcze nie. Ok, kolejna karta, czwarta. Tu mamy bardzo ciekawe zapięcie, zobaczcie, z tak użyciem folii, w formie takiej kopertki. I tu mamy taką skrytkę. Tu mamy matę na zdjęcia z tymi uroczymi słonikami, które nam się tu chowają fajnie do tej kieszonki. To sobie zapinamy oczywiście na magnes. Przechodzimy sobie tu i tu będą, zobaczcie, kolejne elementy. Tu już sześć miesięcy. Tu mamy kieszonkę z matą na zdjęcie. Oczywiście do tej kieszonki można sobie włożyć jeszcze więcej zdjęć.
To sobie otwieramy. Kolejna kieszonka tutaj i miejsce na zdjęcie tutaj. Jak widzicie, ono jest większe, to jest to zdjęcie trzynaście na osiemnaście. I jeszcze raz sobie otwieramy kolejne takie większe zdjęcie i kolejna tutaj kieszonka do włożenia sobie zdjęć. Także jest w tym albumie sporo zakamarków, dużo się dzieje. Ostatnia, piąta karta, to również przypomina kopertę, taką większą. Otwieramy sobie znowu na magnes i tu pojawia nam się znowu folia. Natomiast tu już mamy klapeczki otwierane w dół oraz do góry. I na obu tych klapeczkach mamy elementy pop-up. Balonik oraz tu bociany i wózeczek. I tu oczywiście do środka wklejamy sobie zdjęcie. To sobie zamykamy, a otwieramy sobie dalej. Kolejna kieszonka, kolejna karta, a tu miejsce na zdjęcie. Zobaczcie. dziewięć miesięcy, dziesięć. Ta urocza tęcza, która mi się bardzo też podoba. jedenaście. Kolejne tu miejsce na zdjęcie. Tu mamy, zobaczcie, ile możliwości wklejenia zdjęć. I całość zamykamy sobie właśnie na magnes. I tu piękna strona przeznaczona na duże zdjęcie, które wkładamy sobie tutaj od góry. O, tu pod tą rameczkę. Duże zdjęcie trzynaście na osiemnaście pięknie nam się tutaj zmieści. I teraz chyba już Wam wszystko pokazałam. A nie, no właśnie, jeszcze tu się odpina. Za każdym razem powiem Wam, że jak oglądam ten, a, ten album, to jest tu tyle skrytek, jestem zaskoczona, jak to, gdzie to się wszystko tutaj mieści. Ale to jest super naprawdę później fajne, jak, jak album jest wyklejony zdjęciami i dużo się dzieje. I zobaczcie, tu mamy kieszonkę, a tu mamy piękny element pop-up. Podniosę album, żeby Wam go pokazać. Tu mamy łóżeczko, króliczka, słonika oraz zabaweczkę. Ale to nie wszystko, ponieważ pod tą stroną również kryje się pop-up. Tym razem mamy balonik, mamy żyrawkę, słonika i autko. I tu mamy oczywiście dwanaście miesięcy. Tak to wygląda. Także tutaj dużo też się dzieje po tej stronie. Ok. A tu miejsce na wklejenie większego zdjęcia bądź do jakiejś innej dyspozycji. I tutaj nam się te ścianki składają i możemy sobie zamknąć album.
Jak widzicie, rozbudowany projekt, ale myślę, że bardzo ciekawy. Zresztą Olga ma naprawdę niesamowite pomysły. Po prostu jej budowanie stron i kart w albumie jest niesamowite. Bardzo mi się podoba ten pomysł. Zamykamy sobie album, podtrzymując właśnie te ścianki tutaj, tutaj. O, najlepiej z trzech stron w ten sposób. O, i zamknięty. Jak zapewne zauważyliście, w tym albumie nie pojawiały się napisy, bo tak było w warsztacie, ale mam takie piękne napisy również do tej kolekcji. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to z przyjemnością wykleję również te karty z takimi fajnymi podpisami. Ja osobiście najczęściej przewiduję właśnie miejsce na napisy, bo jest to takim ciekawym również urozmaiceniem albumu. Natomiast w projekcie Olgi tego nie było, a starałam się trzymać właśnie tego, co mówiła. Oczywiście koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba ten album, co myślicie o nim. Od razu Wam powiem, że on jest dostępny od ręki. Można do mnie napisać. Oczywiście wszystkie szczegóły do mnie znajdziecie w opisie do filmu, tak jak zawsze. No i jeżeli oglądaliście do końca, to koniecznie dajcie znać, dajcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!